No to co, znowu speedrunujemy, tak? Dzisiaj może uda mi się szybciej to zrobić, natomiast są postacie, które Busam lub Gaz. Wydaje mi się, że powinniśmy to zrobić samym, tak szczerze mówiąc, bo najlepiej robić te dniowki, żeby jak najszybciej je zrobić postaciami, które są dopiero zaczynają, prawda?
You were outclassed.
A sam dopiero tutaj u mnie zaczyna, więc pewnie to by było szybciej zrobione, nie?
Time to hit 'em with the old 1-2.
Wejdźmy jeszcze do sklepu, być może coś tu dostaniemy. Codzienny prezent dostaniemy za darmo. A to aż dwa, bo mam premium pasa, nie? I coraz bliżej kruka jesteśmy. <clears throat> No i 41 poziom pasa, więc niedługo opening, słuchajcie, całego. Co my tu mamy? Pokonaj w starcie solo lub knockout, wygraj 3 bitwy, więc w starcie solo będziemy dzisiaj sobie grali. Oczywiście znowu zagramy szelką, żeby ją wbić tam jak najwięcej na maksa. Więc zaczynamy. Czas start nasz tutaj. Minuta 02 się... Zobaczymy. Zobaczymy, słuchajcie. Zobaczymy, jak szybko. Dzisiaj samym gramy. Patrzcie, ktoś też ma tutaj sama. Sama, sama albo nie sama.
This go beat up some bots.
Dobra, lecimy. O kurka. No dobra, ten już tutaj jest. Ja muszę uważać, bo on mi poszedł po tą skrzynkę. A tu jest mało tych skrzyneczek. Jezu, ile skrzynek, ty, widzicie to? Dobra, ja to muszę tutaj zrobić, muszę. Muszę, bo się uduszę. Muszę, bo się uduszę, słuchajcie. Dobra, dostaliśmy trochę. Oj, tam mnie tu może atakować, więc musimy uważać. Tu, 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 tu.
Saved by the bell.
Ała, no nie strzelaj, że do mnie, ty. Dobra, no. Załatwiona. Okej, lecimy z tym.
This one's for Belle.
Tu mamy jakiegoś... Albo jakąś... Wszyscy uciekają. No czemu wy uciekacie? Halo. No i gdzie tam poszłaś? Powiedz mi. No i dobra, i został nam tylko Edgar, więc musimy szybko to ogarnąć. Dobra, pierwsze mamy koty za płoty. Lecimy dalej, dawaj, zagraj ponownie. Jeszcze dwa razy. Ciekawe, czy nam się uda. No szybko to musimy przejść, chociaż nie pobiję rekordu, nie? Okej, Nani idzie tam do tej skrzynki.
Dobra, mamy jedną przynajmniej. Jest i druga. Dawaj, ej, nie mogę tam podejść, ty. Ty, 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 ty. Jest i trzecia. Ała. Ała, zostaw mnie. Dobra, jest, okej. Idziemy dalej. Juskę został zniszczony. Tu, tu, tu. Dobra, mamy kolejne. Ty, ten gościu ma 10 tysięcy życia. W sumie ja nie mam więcej. Chodź tu. Dobra, jest. Chyba szybko to zrobimy. Słuchajcie. Dawaj, dawaj. Nie, chciałem zagrać ponownie. Oj, to mi... Ale zepsułem. Dobra, jeszcze raz graj. Słuchajcie, przez to, że nie kliknąłem zagraj ponownie, stracę szansę pobić rekord tego. Na środku jest dużo skrzynek. Tu są dwie aż. Nie wiem, czy iść od razu na środek?
Time to hit 'em with the old 1-2. <laughs> Your face!
Tu ktoś był. Dobra. Na razie tak się zajmiemy nimi. No co za gość, ty. Dobra, no jakoś to przeżyłem. Muszę uważać. Czterech tych zostało. Dobra, jest, wygrana. Ale chyba nie pobiję rekordu, nie? Misje zrobione. A, może delikatnie go pobiłem. O, coś dostałem, patrzcie. Kolejny star drop. Ty, za niedługo 10 tysięcy pucharków. Ty, zrobiłem tę misję? Zrobiłem. Rozegraj 5 meczy w drużynie, skorzystaj z opcji zagraj ponownie 10 razy. Łopanie. Ty, ale dopiero 42 poziom? Ja myślałem, że zrobimy więcej dzięki tym misjom. Trochę słabo, nie? Zobaczcie, a my tu mamy do 50 jeszcze sporo czasu. Czyli tak, słuchajcie. Może zrobimy jakieś misje jeszcze, bo ich mam trochę. Zagraj obrażeń Penny, B lub Edgar. Penny, Ems. O, Ems bym chciał zagrać, słuchajcie, chociaż na chwilkę, bo ja lubię grać Ems. Czekajcie, gdzie ona jest? To jest Colette.
Gdzie jest Ems? Tu.
I'm so overpowered.
Zagrajmy. Lubię grać Ems. Jest to jedna z chyba łatwiejszych postaci do grania, nie? Ale będziemy musieli Szelką też pograć.
Hashtag I'm so gonna win everything. Gotta get rid of that smell.
A niepotrzebnie podchodzę do tego. To jest mój błąd. No dobra, dwóch naraz poszło. Tylko Draco.
Gotta get rid of that smell.
Ti, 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 ti. No i dobra, kolejna padła. Gdzie tu są następni do golenia? Ty, nie mogę w tych krzakach siedzieć, ale mi to zacina ten telefon się. Tu, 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 tu. Gdzie oni wszyscy są?
Try my new perfume.
Tu, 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 tu. Sprawdź moje perfumy. Ty, no gdzie są ci ludzie? To jest niefajne, jak oni się tak kryją cały czas, nie?
Look at me! Not from that angle.
No i GG. To nie było jakieś trudne. Ale patrzcie, ile punktów, no i o to chodzi. Dobra, kolejny. Kolejne stardropy, dużo ich jest, dobra, pięknie. Plus 15. I 2000, patrzcie aż. 45 teraz, no to za niedługo będziemy robić opening, słuchajcie. Ale tak jak mówiłem, ja chcę Szelką tutaj wbijać.
Boom! Let's do this.
Zobaczymy, starcie solo Shelly, no spróbujmy. Czy wbijemy z nią te mastery, bo chciałbym ją na złoty zrobić. Ile tam jest skrzynek, jacie. O Jezu, tu są już tacy zawodnicy, że jasny gwint.
Let's go get him.
Ty, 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 ty. Patrzcie, tutaj są skrzyneczki, które bym chciał ogarnąć. O kurde.
Dobra, ja sobie tu poczekam. Dobra, uciekam stąd. Niech się biją. O kurde, ty. Ja bym go tu zesnajpił, szczerze. Niech mi tu podejdzie, bo Shelly jest mega mocna, słuchajcie, na daleki dystans. O kurde, ty, ale mnie tu... No serio! No nie wierzę, że mnie zesnajpiła. Zepsułem, bo to mogłem zawrócić, ale plus 5 jest. Okej. No i zrobiłem misję też od razu. A jak zrobić, żeby... Jak tu wymaksować ją? Jak to szybko zdobywać te punkty? Za każdą wygraną przyznawane są punkty mistrzowskie. Zdobywaj poziomy mistrzowskie, aby otrzymać nagrody. Zdobywaj puchary zadymiarskie lub Zdobywaj puchary zadymiarskie lub pozycje w sezonie rankingowym, aby otrzymać więcej punktów mistrzowskich za każdą wygraną. No do trójki może dobijemy. Słuchajcie, zobaczymy, jeszcze raz zagrajmy. Tu, tu, tu. Na solo z Edgarem lecimy czy nie?
Let's go get him.
Back on the grind.
Dobra, on sobie tam poszedł. Kurde, żeby mi się tylko telefon nie zacinał. Dobra, dwie skrzynki to już zawsze coś. Czy przydałoby się jeszcze więcej tych skrzyneczek tu wyhaczyć? Nie wiem, czy się uda. Wiecie, jak to jest. No ale tu już nie ma skrzynek, łopanie. Where are skrzynki? Nie trafia. Tu, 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 tu. Ten sobie tam chodzi. Nie no, muszę uważać na niego.
Nara, ziomek. Bijcie się tam, a ja sobie uciekam. Ty, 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 ty. Jezu, jeszcze ten mnie tu. Jezu, dwóch tych? Ty no. Ej, co jest no? Jezus Maria, to spowolnienie, to zatrzymanie to jest zbyt OP, powinni to usunąć. Lol, to jest naprawdę chore. Powiem wam szczerze, że nie mogę się ruszyć przez chwilę. To w połączeniu z mega dużymi obrażeniami to jest masakra, nie? I w ogóle mu obrażeń też nie zadawałem, zauważyliście to? Bardzo dziwne było. Dobra, bierzmy skrzynię. Ty, w ogóle nie słychać, jakbym strzelał z tego. Dobra, 4 skrzynie to nieźle. Ty, tym. Dobra, lecimy z tym. Ja tu będę zwabiał ich, nie? Izolacja. Ty. Gdzie jest mój Edgar? Ty, Edgar. Ziomek. Dobra, idziemy w tę stronę. Ja mam tylko jedno, to przedłuża. Aj, tu jest ten. Oj, Edgar, się wkopaliśmy tutaj. Jest ciężko. Nie idź tam, Edgar.
No Jezu, Edgar, po coś tam poszedł? No i pograne. Jezus Maria, co za gość, no. Zbejtował mnie tam. Nie wiem po co. Po co on tam szedł? Powiedzcie mi. Nieważne, słuchajcie. Rozdzieliliśmy się i to był błąd. A czy mi odejmują się te puchary? Nie, no to tyle dobrze, nie?